Chłopiec w słońcu Aleksandra Gierymskiego został namalowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Po drugiej wojnie światowej obraz został uznany za zaginiony. Gdy w dwa tysiące czwartym roku niespodziewanie wypłynął na aukcji, postanowiono wykupić ten obraz i uwaga, uwaga, nabyto go dla Muzeum Narodowego we Wrocławiu grubo za ponad milion złotych. O artyzmie tego dzieła świadczy nie tyle treść i temat obrazu, co sposób kształtowania. Gdy zestawimy sobie twarz chłopca i koszulę ze snopem i z polem, zobaczymy, że twarz i koszula są malowane w sposób bardzo tradycyjny, a snop i pole w sposób bardzo nowatorski, małymi plamkami. Taki sposób kształtowania obrazu małymi plamkami pojawia się w sztuce w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i jest to rewolucja, która otwiera wiele drzwi do nowych eksperymentów artystycznych.